Cześć Ola!
Cześć! Witajcie w kolejnym dniu. Wspaniale nam się tutaj spało. I nawet nas tak komary nie pogryzły, a nie używaliśmy moskitiery. Piękny dzisiejszy dzień, słoneczko. Teraz wybieramy się na śniadanie. No i tyle. Na śniadaniu wam powiemy, jakie mamy dalsze plany.
Jesteśmy na śniadaniu. Ola już miała pierwsze branie.
Tak. Zamówiliśmy zupę. Dużo tutaj ludzi siedzi, więc jakby tym zwabieni jesteśmy tu. I co? <clears throat> Wcinamy to śniadanie. I dzisiaj zamierzamy zrobić kolejny odcinek. Mapy Google pokazują, że mamy do kolejnej miejscówki ze spaniem 40 km, więc uważam całkiem spoko.
Już z góry, więc widoki pewnie znowu będą przednie.
I jakieś podjazdy też się znajdą. A tymczasem mamy tutaj zupę, tak jak mówiłam. Nie wiem, co to za mięso. Chyba jakieś wieprzowe. Z makaronem ryżowym jest też pokrojona w takie dłuższe kawałki cebula dymka. A właściwie, no tak. I tutaj dodaję sobie zioła.
Zioła i Tak, dotarliśmy na targ. Jak widzicie, fajnie porozkładano owoce w koszach. Super to wygląda, poukładane. Ola właśnie degustuje banany, sprawdza, czy to są te, które chcemy. Tak, kiść bananów wybrana i będziemy się rozpędzać. Ola, co tam masz?
Próbowałam i mamy pyszne banany.
Daj spróbować.
Dobra, nie? Troszeczkę tylko słonka potrzebują, ale myślę, że dobry wybór.
Mamy tu chłopaków, którzy robią wyścig z nami. Juhu! Hello!
Nasza pierwsza przerwa obiadowa. Pani szykuje kym konga, czyli kym z kurczakiem.
Tak.
Wygląda delicious.
Aha. Ciekawe, co to jest.
Już się nie mogę doczekać, aż to zaczniemy pałaszować. Come on.
Mhm. Come on.
Przerwa obiadowa przerodziła się w przerwę hamakową.
Z łakociami. I chciałam wam tu pokazać, co wybraliśmy. Tu jest taki...
No to jest mistrzostwo świata.
Pokażesz?
Mhm.
To jest taki krążek z orzeszkami ziemnymi, z grubą warstwą...
Zobacz, z drugiej strony.
Z grubą warstwą takiego zastygniętego, chrupkiego cukru. Posypane
Pokażę, jak się łamie. A tak. Jest przepyszne.
to jest sezamem. Bardzo fajne. No i wzięliśmy też ten coś a la popcorn, to co jedliśmy również wczoraj. To nam zasmakowało. I pytania od Was. Ciekawi mnie, jak radzicie sobie z dogadywaniem, jak potrzeba wam jakieś słowo w lokalnym języku. Macie jakiś słownik, z którego korzystacie, czy może tylko angielski? Jak sprawdzacie, czego możecie oczekiwać po nazwie posiłku? Sprawdzacie w Google grafice, czy może jakieś inne rozwiązania? Dogadywanie się? No, to co możemy, jak możemy, to dogadujemy się po angielsku. Jeśli nie możemy się dogadać po angielsku, to używamy tych strzępów naszego języka wietnamskiego,
Znamy.
jakieś słowo pojedyncze znamy. A tak poza tym, jak się dogadujemy, no po prostu język ciała, gesty i w ten sposób. Jak mamy już jakieś takie, nie wiem, trudne sytuacje, na przykład pana, złapaliśmy gumę i tak dalej, to w pierwszym momencie pan zaczął pompować oponę, tak? Zaczął pompować koło, no, co nie o to właściwie chodziło. No i Mariusz musiał mu jakby przedstawić dętkę.
A nawet dętkę zaczął pompować.
Więc no czasami wiecie, no, po prostu rozmowa czy tam komunikacja trwa dłużej niż to zwykle bywa. Dobra, a tutaj czy się posiłkujemy jakimś... Aha, jeżeli chodzi o jedzenie. Tak, ja...
No jeszcze do poprzedniego pytania. Translator Google używamy od czasu do czasu.
Tak, natomiast jeżeli, nie wiem, przychodzimy do jakiejś knajpy i na tablicy są wypisane różne dania i czegoś nie kojarzymy, to przepisuję po prostu do Google i sprawdzam w grafikach, co to może być.
Jeszcze jeden sposób, który na ogół bardzo dobrze się przykłada. Po prostu to zamawiamy w ciemno.
No, czasami tak. Okej. Podziwiam waszą kondycję. Dziękujemy. Ja w siedzącym trybie życia mogłam w wakacje przejechać 10-12 km bez przygotowań. Jak myślicie, ile zajmuje przygotowanie ciała do takiej trasy, jaką wy pokonujecie?
To na pewno zależy od organizmu.
No, każdy jest inny, no. Jeśli miałabym jakby podsumować nasz tryb życia, no to my mamy właściwie bardzo aktywny tryb życia już jakby poza tym faktem, że teraz podróżujemy na rowerze, to sport to jest bardzo ważna część w naszym życiu. Więc mogę powiedzieć, że jesteśmy w formie, ale tak, nie wiem, nazwijmy to od poziomu zero, czyli od takiego trybu siedzącego przeskoczyć jakby w taki bardzo aktywny tryb życia, no myślę, że to chyba długo by potrwało.
Znaczy ja bym polecił na początek, są takie programy na przykład z bieganiem. Nie wiem, czy lubisz biegać, ale to jest bardzo fajne, gdzie zaczynasz od minuty biegu, minuty marszu, minuty biegu, minuty marszu.
I to chyba przez 15 minut w sumie, nie? Jakoś tak było, czy 11.
Tak, i łącznie taki trening trwa 15 minut, robisz to co drugi dzień.
I wzrasta liczba minut. To jest tak, że robi się te 3 treningi takie właśnie, minuta biegu, minuta marszu, minuta biegu, minuta marszu.
Z każdym tygodniem.
Do 15 minut, zdaje się, i to robi się przez 3 dni, jakby przez jeden tydzień. Następny tydzień wzrasta bieg o minutę i znowu jest minuta marszu i tak dalej.
To ja mam propozycję, damy link. Generalnie daje to, uważam, bardzo fajne efekty. Od tego można zacząć.
Tak, dokładnie. Natomiast myślę sobie, żeby wpaść w taki rytm i móc jeździć, nie wiem, te 60 km dziennie, to myślę, że jakieś takie, nie wiem, z 2 miesiące regularnej jazdy na rowerze, powiedzmy właśnie co drugi, co trzeci dzień i sukcesywnie zwiększanie tych odcinków pokonywanych, myślę, że przyniesie w końcu formę.
Ale motywacja, <laughs> tylko 2 miesiące.
No sorry, no ale my to lubimy.
Dobra, wytniemy to.
<laughs> My lubimy sport. Jak jest z dostępem do komputerów stacjonarnych w hotelach? Są jakieś kawiarenki internetowe, z których można skorzystać? W tych przybytkach, w których my jesteśmy, raczej komputerów nie ma. Raczej. W tych miejscówkach turystycznych, gdzie są hostele, gdzie dużo backpackersów przyjeżdża, to z tym nie ma problemu. To można powiedzieć, że w większości przybytków takie kompy są.
No ale jest mnóstwo kafejek internetowych.
Bardzo, ale to bardzo dużo. Pamiętasz cenę?
3000 za godzinę, czyli jakieś 50 groszy.
50 groszy za godzinę.
Czy w Tajlandii, na przykład na Phuket lub w okolicach Krabi, jest szansa, aby dostać takiego rodzaju przybytek, jak wy śpicie do 500 batów?
Czyli tak, po kolei 500 batów to jest około 50 zł.
Mhm.
My na ogół w Wietnamie przynajmniej mamy te przybytki, gdzie nie przekraczamy 40 zł.
Mhm.
Na pewno w Wietnamie ten stosunek jakości do ceny jest lepszy, aczkolwiek spoko.
To znaczy tak, jak przypomnę sobie nasz pobyt w Tajlandii na Krabi i na Phuket, to w Krabi mieszkaliśmy właśnie w hostelu, w dormitorium i to było całkiem, całkiem fajne miejsce, no ale dormitorium, więc nie wiem, czy to by cię urządzało. I ceny dokładnie nie przytoczę, ale
Możemy to sprawdzić, ale wydaje mi się, że między 200 a 250 batów za osobę.
tak, coś takiego. Natomiast my próbowaliśmy w Krabi znaleźć coś innego, ale za bardzo się nie dało i spotkaliśmy w Krabi Sabinę i Witka z Polski, których bardzo pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
I oni z kolei mieli jakiś przybytek, właśnie pokój dla siebie, ale z tego co pamiętam bardzo narzekali i płacili jakieś śmieszne pieniądze, nie wiem, 20, może 30 zł za cały pokój. Ale no, narzekali bardzo, pamiętam, że bardzo narzekali na warunki, w których mieszkają, więc możliwe, że z tym będzie kłopot. Natomiast jeśli chodzi o Phuket, to pamiętam, że tam mieliśmy problem ze znalezieniem noclegu, bo wszystko było raczej drogie. I ostatecznie wybraliśmy miasto Phuket i tam znowu spaliśmy w dormitorium.
Tak.
Czyli to świadczy o tym, że te ceny noclegów były wyższe tego, co tam znaleźliśmy.
No aczkolwiek podsumowując, za dormitorium nie trzeba było zapłacić więcej niż jakieś 25-30 zł.
Dokładnie. Dzisiaj na naszej trasie mijamy mnóstwo, mnóstwo, kilka jezior, to jest jedno z nich. I słuchajcie, bardzo interesujące jest to, że na tych wysepkach, centralnie na tym jeziorze, są uprawiane pola. Więc niesamowite. Zresztą tam widzę, na tamtej wysepce jest dom.
Na tej też.
Ha.
Ciekawe.
Bardzo. Kurczę, ten pan wiosłuje. Hello, xin chào. Wiosłuje z nogami, słuchajcie. Coś niesamowitego. Siadł na łódkę i przysięgam, ani razu nie użył rąk. <laughs> Cały czas tylko nogi.
Piękne mamy dzisiaj widoki.
To jedziemy.
A tutaj filmik z cyklu, co można przewozić na motocyklu. Xin chào. Jak widzicie, przewozić można bardzo wiele. Może zobaczymy, jak się tym jedzie. Mamy tutaj motocykl wypełniony wszystkim i niczym.
Tak, do celu zostało nam 10 km. Ale zatrzymaliśmy się tutaj na jedzenie. Możecie zobaczyć za mną ptaszarnię. W Azji Południowo-Wschodniej ludzie mają naprawdę nieźle z gorem, jeśli chodzi o utrzymywanie przy domostwach różnego rodzaju ptaków. No i widzicie, ile to jest tych klatek. No dobrze, ale my tu jesteśmy na tym obiedzie i co mamy?
Co my tu mamy?
Mamy ryż. Tutaj jest kapusta pekińska, jakaś taka coś zasmażana, sos rybny z papryczką chili. Tutaj jest ten kiszona, znowu albo kapusta pekińska, albo pak choi, a tutaj zestaw różnych ryb. Tutaj jest barakuda, tutaj nie wiem co, tu mamy też boczek i są też takie malutkie rybki smażone w głębokim tłuszczu.
No, fajnie smakują. Jest też wywar do tego. Znowu nie wiemy z jakimi liśćmi.
Zielonymi.
Mhm. Tak, i tutaj się posilimy. Wzięliśmy jedną porcję, ponieważ nikt tutaj nie je i nie wiedzieliśmy, na co trafimy. Ale myślę, że na tej jednej porcji pozostaniemy i pojedziemy po prostu dalej w poszukiwaniu przerwy jedzeniowej za może jakieś 5-10 km, tak jak dojedziemy.
A co tam masz, Ola, tak na lewo fajnego, że tak podpatrujesz? Pyt, pyt.
Podpatruję, ponieważ tutaj jest takie małe jezioro, małe bajoro i dzieciaki łowią ryby.
Dzieciaki łowią, zwierzaki jedzą. Mamy naszą nową norkę.
Patrzcie.
Dwa łóżka. Chcieliśmy jedno, ale się okazało, że nie, pan nie ma klucza do tamtego.
Pan nie może znaleźć klucza do tego drugiego pokoju. A to Peszek, no więc sprzedał nam ten pokój w takiej samej cenie. I co?
No, podstawowe warunki. Na uwagę zasługuje, myślę, te łóżko, które się okazuje, że jest.
Tak, bardzo, bardzo. Słuchajcie, siadam na to, jest taki kurde kamień, że koniec świata. I mówię, co to jest? A to jest, wiecie, taki z cementu zrobiony. <laughs> Z cementu i oblepiony płytkami. Taki stelaż, nazwijmy to, do materaca, no takie łóżko.
Ale jaka pokaźna łaźnia.
Swoja ta łaźnia. Nie jest to szczyt designu, ale jest tutaj czysto, pachnąco, więc akceptacja nasza jest.
No i warto dodać, że byliśmy w trzech wcześniej i były jeszcze gorsze.
Tak. To kosztuje 25 zł.
Ile płacimy?
To jest bardzo dobra cena za taką jakość. To jest nasz widok z okna.
Wow, blacha dachówkowa.
A tam dalej góry.
Tak, tutaj mamy...
Słuchajcie, ten kot mieszka na drzewie albo na dachu. I ona dla swoich małych w zębach dorwała kość kurczaka <laughs> i wnosiła. Dwa razy była nieudana próba, bo jej kość spadła, już tam była na szczycie i spadła jej kość. Więc <clears throat> wracała tutaj dwa razy.
Była u góry, spadła.
Tak, do trzech razy sztuka, za trzecim jej się udało.
A teraz poszła po drugą kość.
To była druga?
Tak. Słuchajcie, to nie są żadne graffiti. To jest po prostu reklama.
Co tutaj dają?
Co tu można zjeść?
I Mariusz właśnie wybrał ken.
A co tu można zjeść?
Czyli co dzisiaj masz? Bo to jest ryż z dodatkiem. To mamy?
Czyli coś takiego.
Tak.
I mamy tutaj właśnie mięsiwo, mięsiwo.
Ryż zielony.
Co? Natomiast ja chciałam pho, ale widzę, że pani mi przyniosła, nie wiem, to jest bun ryu albo coś takiego. No ale ja...
To?
To nie jest pho. Natomiast ja nie pogardzę mimo wszystko tą zupą, ponieważ po prostu jestem głodna i chcę zjeść coś gorącego.
No ale te kawały mięsa, powiem ci, że masz takie solidne.
A solidna, tak. Widzę, jest wieprzyk. Wieprzyk, makaron ryżowy posypany szczypiorkiem i tutaj mam te dodatki. To jest zupa coś podobnego jak mieliśmy na śniadanie. Coś w ten deseń. No dobrze, to są nasze... A powiedzieliśmy, co ty masz?
Tak, już to było. Jesteśmy bardzo zmęczeni i nie jeżymy za bardzo.
Dobra, jesteśmy tak zmęczeni, że w ogóle nie rozumiemy, co tu się dzieje do końca.
Dzisiaj zrobiliśmy kolejne 50 km.
I to po górach. Przydałby nam się dzień przerwy, żeby, tak wiecie, chwilę fizycznie odsapnąć. I no nie wiem, czy nam się będzie dobrze spało w tym miejscu, w którym dzisiaj jesteśmy, żeby tu zostać jeszcze jedną nockę. No, zobaczymy.
No słuchaj, będziemy spać jak kamień, przecież tam jest tyle.
<laughs> Na kamieniu. <laughs> Jak ukamieniowani. No dobrze. Dzięki za oglądanie i do jutra. Pa, pa! <laughs>
Cześć.